Cześć, witaj w kolejnym odcinku naszego pompowego serialu. Dzisiaj w głównej roli występuje PRESFLO Multi, czyli nowy, ulepszony sposób automatycznego sterowania pompą. A jak multi, to wiadomo, że się opłaca. To jak z witaminami. Możesz kupić każdą osobno, a możesz wybrać multiwitaminy. Multiwitaminy będą tańsze, skuteczniejsze i wygodniejsze w użyciu. Tak samo jest z PRESFLO Multi. To jednocześnie automatyczny sterownik ciśnieniowy, dwulitrowy zbiornik wyrównawczy, elektroniczna ochrona pompy przed suchobiegiem i przeciążeniami oraz wyciekami. A na dodatek PRESFLO Multi zmieści się nawet tam, gdzie nie ma miejsca na tradycyjny zestaw hydroforowy ze zbiornikiem. Ale niech Cię nie myli ten kompaktowy rozmiar. PRESFLO Multi idealnie nadaje się do pomp o dużych wydajnościach. Maksymalny przepływ wody to aż 200 litrów na minutę, a ciśnienie pracy to 8 barów. Multiwitaminy korzystnie wpływają na organizm, a PRESFLO Multi ma dobroczynny wpływ na instalację. Zresztą, sam zobacz. Chroni instalację przed uderzeniami hydraulicznymi. Dzięki zbiornikowi ciśnienie w instalacji jest stabilniejsze, woda leci więc z kranu od razu. Jest wykonane z tak dobrych materiałów, że wytrzyma ciśnienie do 24 barów, a prędzej trafisz szóstkę w totolotka niż przekroczysz ten limit. Zawiera witaminę IP65, która chroni urządzenie przed zalaniem. Obudowa z każdej strony jest odporna na strugę wody o sile 12 litrów na minutę. Można w nim regulować ciśnienie, rozruchu i maksymalny prąd, co daje optymalną ochronę instalacji i podnosi wydajność zbiornika. Multiwitaminy są wygodne w użyciu. To zupełnie jak PRESFLO Multi, który jest bajecznie prosty i szybki w montażu. No dobrze, czas na krótkie podsumowanie, czyli wskazania do stosowania PRESFLO Multi. Brak miejsca na zestaw hydroforowy ze zbiornikiem. Używanie pomp o dużej wydajności. Potrzeba optymalnej ochrony pompy i komfortu użytkowania instalacji. Czy PRESFLO Multi ma jakieś skutki uboczne? Tak, jak każdy sprzęt od Pedrollo. Kiedy go użyjesz, już nigdy nie będziesz chciał wrócić do chińskich urządzeń. Ale na szczęście z Pedrollo raz kupujesz, bez końca pompujesz.